Dziś zrobiliśmy sobie wycieczkę do ogrodów działkowych przy ulicy Kinowej. Tam oto Marianna już poszła w świat. Przyjechaliśmy tutaj w celu obejrzenia śladów wiosny. Oto i ona. Ktoś wpadł na pomysł takiego kolorowego żywopłotu. Ciekawe to jest. No i tak Marianna tutaj przygląda się swoim ukochanym roślinkom. Tak. Marianna sobie poszła, a tutaj przepiękna magnolia. Proszę bardzo. Jaka cudowna. Marianna sobie poszła, a tutaj tak oblepione drzewko kwiatami. Przepiękne. Godne uwagi. A tak przy ścieżce sobie szafirki rosną. Dotarliśmy do samochodu i jedziemy na dobry obiadek.